Dzień dobry Państwu. Dzisiaj naszym gościem jest pan Tadeusz Możwiłło, naczelnik w służbie celno-skarbowej w Olsztynie.
Inspektor Tadeusz Możwiłło, zastępca naczelnika Warmińsko-Mazurskiego Urzędu Celno-Skarbowego.
Reprezentujecie strukturę, która między innymi się, no właściwie przede wszystkim pracuje na granicy. Nasza granica to jest 200 km prawie granicy z Federacją Rosyjską. To prawda, tych przejść jest w tej chwili dużo mniej, ale one są. Jak ta sytuacja w tej chwili na granicy z Rosją wygląda?
Mamy obecnie czynne dwa przejścia drogowe w Grzechotkach i Bezledach, a także dwa przejścia kolejowe w Braniewie i Korszach. Sytuacja wygląda w ten sposób, że jakbyśmy porównali sytuację w odniesieniu do 2019 roku, czyli przed pandemią i przed zawieszeniem ruchu granicznego, w 2019 roku było blisko 1 800 000 samochodów osobowych przekraczających granicę. Natomiast w tym okresie do końca pandemii było 6% tego wolumenu obrotu, który był w 2019, a obecnie mamy już na poziomie 11-12%, czyli mamy wzrost, ale też jeszcze nie wyczerpuje naszych możliwości obsługi podróżnych. Natomiast w przypadku samochodów ciężarowych, czyli obrotu towarowego, ten spadek był w czasie pandemii nieznaczny, a czy nieznaczny, o połowę praktycznie rzecz biorąc. Natomiast obecnie po wejściu sankcji ten ruch jest dużo mniejszy, wynosi około 32-37%, tak w zależności od okresów. I to zależy w dużej mierze też taka nasza sytuacja bieżąca obsługi podróżnych, a także towarów od sankcji, które zostały wprowadzone w 2022 roku przez Unię Europejską. I to może nie dokładnie 2022 rok, ale 2014 rok to było wejście rozporządzenia, które nałożyło sankcje na towary wysyłane do Rosji. Natomiast 22, czyli rozpoczęcie już takiej pełnej agresji na Ukrainę, spowodowało wprowadzenie w tym czasie od 2022 roku, od agresji do dnia bieżącego 17 pakietów sankcji. Także widzimy, że jest tutaj duży progres i zaostrzamy te sankcje. Z początku były to sankcje nakładane wyłącznie na towary, które były adresowane do przemysłu naftowego, czyli taki wydobywczy, tak, czyli kopalnie, obszar Doniecka, tak, Sewastopol, Krym, zakaz importu towarów z tamtych rejonów. Natomiast po agresji już w 2022 roku rozszerzono te sankcje nie tylko na towary podwójnego zastosowania, te, które możemy użyć też jako do broni, tak, czy też towarów strategicznych, ale też na towary, które dotyczą też konsumentów, na przykład na towary luksusowe, czyli powyżej 300 euro, towary wywożone do Rosji, jest zakaz, tak? Także ta sytuacja cały czas się zmienia, cały czas jest zacieśniana, można powiedzieć, taka pętla na eksporcie, tak, towarów do Rosji, do Federacji Rosyjskiej. Kolejne słyszymy regulacje, które być może będą lub też nie, zależy to od sytuacji już naszej tutaj tak szeroko geopolitycznej, tak? Czy będą, czy nie będą, zobaczymy. Natomiast ważne jest to, że my jako Polska też wprowadzamy swoje elementy do tych rozporządzeń sankcyjnych unijnych, czyli mamy ustawę sankcyjną, gdzie część towarów podlega już sankcjom też karnym. Nowelizacja ostatnia na przykład naszej ustawy spowodowała, że nie powinniśmy jako podróżni, jako przedsiębiorcy też przywozić na przykład paliwa z Rosji, tak? Bo to jest już traktowane jako jawne wspieranie gospodarki rosyjskiej, tak? Czyli zakup intencjonalny, czyli wyjazd po paliwo i przywóz tego paliwa jest zabroniony według przepisów rozporządzenia unijnego.
Nawet w granicach zbiornika?
Tak, ale taki intencjonalny, czyli wyjazd tylko i wyłącznie po zakupy. Co innego, bo są oczywiście zwolnienia z tego ogólnego zakazu, co innego, kiedy poruszamy się po terenie Federacji Rosyjskiej, wiadomo, musimy wykonać jakieś czynności, wtedy jak przyjeżdżamy, to już w tym momencie możemy przywieźć nawet więcej paliwa niż mieliśmy. Natomiast takie intencjonalne wyjazdy tylko i wyłącznie na zakupy, no niestety w tym momencie są zakazane.
Panie naczelniku, tak już konkretnie, pamiętam parę lat temu mówiło się o Braniewie, o stacji kolejowej w Braniewie jako największej kopalni węgla w Polsce, ponieważ olbrzymi import węgla był. Jak to teraz wygląda?
No, niestety przedsiębiorcy z tego regionu mają duże problemy.
A czy węgiel kazachstański wchodzi w tym momencie i potraficie go odróżnić?
W tej chwili praktycznie to zjawisko już nie istnieje. Tak? Były próby przywozu dużych ilości tego właśnie węgla z innych regionów Azji. Natomiast w tej chwili już tego zjawiska nie ma. W tej chwili jedyne, co przywożone jest, tak, to jest to, co nie jest objęte sankcjami. Wiadomo, że mamy tutaj sytuację specyficzną, tak? Tu nie mamy takiego w obwodzie królewieckim wyboru towarów, tak? Wszystko to, co musi być dostarczone do Unii Europejskiej, musi przyjechać z innych regionów Rosji. Także tutaj Gospodarka rosyjska ma z tego tytułu problemy. Ja mogę podać taki przykład terminala w Czerniachowsku, który został wbudowany tam, tak, do przesyłek kontenerowych, gdzie przedsiębiorcy też rosyjscy nastawiali się właśnie na kolejny jedwabny szlak, czyli ten szlak z Chin przez obwód ten królewiecki do Europy, do Unii Europejskiej. Tak? W tej chwili jest to wszystko zablokowane, wszystko to stoi, nie ma tych możliwości wykorzystania tego potencjału tak gospodarczego, który jest po drugiej stronie. Także myślę, że to jest dla przedsiębiorców rosyjskich bardzo duża strata.
Panie naczelniku, jeśli będziemy ciągle w tej dziedzinie sankcji, że tak powiem, to jest istotna kwestia, mianowicie wielu importerów, z tego co się dowiadywałem, z różnych informacji medialnych, też próbowało, no przepraszam za słowo kolokwialne, kombinować na kodach celnych, które pozwalają, bo coś tam jest objęte zakazem, coś nie jest objęte. Czy potraficie wychwytywać tego rodzaju sytuacje?
Tak jest. To jest zjawisko związane czy to z omijaniem wysokich stawek celnych, to jest tak zwane omijanie ceł antydumpingowych, ale też przy okazji właśnie tego zjawiska sankcji pojawiło się też omijanie właśnie, próba ominięcia, tak to można nazwać, sankcji poprzez zmianę kodów taryfowych. My oczywiście każdy przypadek wątpliwy, tak, czyli który budzi wątpliwości, badamy. Oczywiście, że jesteśmy w stanie zbadać, czy to na podstawie badań laboratoryjnych, czy też zwykłej rewizji, tak, czy ten towar potencjalnie może występować z danego regionu, tak, Rosji, czy to jest ten towar zgłaszany, który faktycznie jest na przestrzeni ładunkowej środka transportu. Także
Czy często zdarza się właśnie inna deklaracja od rzeczywistości?
obecnie coraz rzadziej. To są takie okresy, kiedy wprowadzamy sankcje, tak, i wtedy następuje takie zjawisko poszukiwania, tak, gdzieś kodów obok, który jeszcze nie jest sankcyjny, tak, i który możemy użyć. No, kończy się to z reguły w ten sposób, że tak, nawet jeśli przez pierwsze sito przejdziemy, czyli w urzędzie wewnętrznym chodzi tu o przypadek eksportu towarów, to mamy jeszcze też funkcjonariuszy na granicy, którzy każdy przypadek praktycznie wywozu towarów badają pod kątem sankcji. Czyli jeśli udało się zgłosić ten towar nawet i uzyskać zwolnienie towaru do procedury, to jest duże ryzyko, że ten towar może być zatrzymany na granicy, wtedy unieważniamy takie zgłoszenie, czyli zatrzymujemy towar i proceduralnie po prostu kończymy już wywóz, tak, nie dopuszczając do jego fizycznego opuszczenia.
Ja rozumiem, panie naczelniku, że to, co pan mówi, to przede wszystkim dotyczy tego dużego eksportu, tego, który jedzie wielkimi ciężarówkami czy wagonami. Ale ostatnio wyczytałem w jednym z mediów elbląskich o tym, że kilku, nazwijmy to biznesmenów, próbowało przewozić przez granicę elementy broni palnej. Ja domyślam się, że chcieli korzystać z tego, że ponieważ były to prywatne samochody, chcieli korzystać z tego, że zwyczajowo tak naprawdę kontrola celna na wyjeździe do Rosji samochodów osobowych była bardzo taka iluzoryczna. Czy ta sprawa doprowadziła do tego, że w tej chwili będziecie bardziej to kontrolowali?
Znaczy tu dobrze pan zauważył, że była, bo w momencie, kiedy weszły sankcje, zaczęliśmy zwracać właśnie tutaj bardzo dużą uwagę też na wywóz towarów w samochodach osobowych. Tak? Także w tej chwili praktycznie rzecz biorąc każdy pojazd powinien być sprawdzony pod kątem właśnie, czy są przewożone jakieś towary nielegalne, znaczy objęte sankcjami, ale też tu trzeba zauważyć, że samochód sam w sobie też jest sankcyjnym towarem. I mieliśmy przypadki takie, że obywatele na przykład innych krajów Unii Europejskiej wyjeżdżali samochodami i wracali innym środkiem przewozowym, tak? I w tej chwili już też mamy takie narzędzia, już działamy w sposób, można powiedzieć, bardzo skuteczny, że nie uda się drugi raz wyjechać z samochodem tak, żeby jego sprzedać po stronie drugiej, tak? Także tutaj pilnujemy też takich elementów. Były próby wywozu samochodów ciężarowych, tak? Także też to wszystko jest na bieżąco. Natomiast tutaj te pociski, łuski, to była amunicja myśliwska, tak? I to generalnie rzecz biorąc jest to w naszym, można powiedzieć tutaj, każdy, kto posiada broń, może to wszystko kupić na terenie Unii Europejskiej i to legalnie sobie zmontować taką amunicję, tak? Natomiast to jeździło to jako poszczególne elementy, tak? Nigdy nie były to w jednej całości, nie było ładunków prochowych, to były tylko i wyłącznie albo pociski, albo łuski, tak? Także też nieuzbrojone. Także takie zjawisko występuje. Coraz ciężej jest coś takiego wywieźć, ponieważ no niestety, ale to jest metal, tak? Metal zajmuje trochę miejsca i ta przestrzeń na szczęście, tak?
Na szczęście nie.
I ta przestrzeń do wykorzystania pozostaje niewielka, tak? Także a zauważyliśmy takie zjawisko, że teraz najczęściej wywożona jest żywność i to jest, no, nieładnie powiem tak, przemyt po drugiej stronie, ponieważ tam to są towary sankcyjne, tak? Ponieważ towary z Polski nie można tam wyroby spożywcze teoretycznie przywozić, tak? Natomiast nasi obywatele tutaj w ramach wsparcia, jak to mówią, tak, jeżdżą i wywożą teraz wyroby spożywcze, tak?
Kiedyś pamiętam, gdy jeździłem do Królestwa, to właściwie przy każdym bloku stał samochód na rosyjskich numerach oczywiście i sprzedawano z bagażnika polską żywność, ale to było dawno temu. Panie naczelniku, ale mówimy o tych sprawach związanych z amunicją. Czy jakieś sankcje spotkały tych ludzi, którzy próbowali się bawić w tego rodzaju eksport?
Jak najbardziej każda taka sprawa jest przekazywana już prokuraturze do dalszego prowadzenia, także To już się dzieje po naszej tutaj interwencji, zatrzymaniu, tak, przekazujemy całą sprawę już dalej do prowadzenia odpowiednim organom. Także tutaj
Czy teraz już się to raczej nie powtarzało?
w tamtym roku było takie nasilenie, było 6 prób takich właśnie przewozu towarów.
No słyszałem nawet o jakimś silniku do torpedy, znaczy słyszałem, czytałem.
Ostatnio to było takie urządzenie teoretycznie do używanej torpedy, tak, takie urządzenie do sterowania, tak, mechanicznego, czyli to jeszcze taki model, no nie wiadomo, starszy model torpedy, ale to było element, który można wykorzystać po prostu, tak, i to też zostało zatrzymane.
Tak.
No takie ciekawe rzeczy czasami występują, tak.
No, wiem, że kiedyś w Polsce mówiło się o towarach hobbystycznych, <laughs> które były czymś zupełnie innym. Ale dobrze, wiemy, do czego to zmierza. Panie naczelniku, ale w tej sytuacji dochodzimy do takiego punktu bardzo istotnego, bardzo efektownego. Jakieś najciekawsze ujawnienia, bo to interesuje ludzi. Co ciekawego znaleźliście w bagażach podróżnych jadących w to albo w tamto?
No to powiem tak, <laughs> no to były najciekawsze, można powiedzieć, tak? Natomiast już abstrahując od tej amunicji, tak? Tutaj nasze przejścia, tak, czy to w Grzechotkach, czy w Bezledach są, można powiedzieć, też oknem na świat dla obywateli Unii Europejskiej pochodzenia rosyjskiego, tak? Bo to są praktycznie jedyne przejścia, które umożliwiają na kontakt z rodziną, a czasami też na wspólne wycieczki. I zdarzyło się w tamtym roku na przykład, że funkcjonariusze oddziału celnego w Grzechotkach zatrzymali dwa okazy koralowca, które podlegają już, wiadomo, ochronie CITES, tak, konwencja waszyngtońska, i to automatycznie jest to traktowane jako przestępstwo, tak. I to był właśnie ten obywatele Unii Europejskiej, którzy pewnie ze swoją rodziną polecieli gdzieś na wakacje w ciepłe strony, wrócili bezpiecznie i tutaj niestety ich się podróż zakończyła, tak? Także jest wszczęciem postępowania karnego.
Nie mówili, że to jest materiał, znaczy, że to są pamiątki z wakacji?
Tak, bo to są pamiątki, tak?
Tak.
I my też przestrzegamy wszystkich na naszym przejściu lotniczym, tak jak uruchamiamy te loty do Marsa Alam, to też trzeba pamiętać o tym, że nawet ten przysłowiowy piasek może okazać się okazem CITES, także lepiej nie zabierać nic z plaży, tak? Nawet tych okazów koralowca wyrzuconych przez morze też nie wolno, tak? One są martwe, ale niestety podlegają też ochronie.
A jakieś inne ciekawe zjawiska? Wiem, że zawsze był problemem, może złe słowo, ale zawsze był przedmiotem importu już bardziej, bursztyn choćby nawet.
Tak. Bursztyn. Bursztynu niestety, znaczy niestety dla naszego państwa, bo to wszystko jest później wprowadzane do legalnego obrotu, tak, po naszej tutaj likwidacji towarów i sprzedaży już usankcjonowanej prawem. Było w tamtym roku dosłownie prawie 5 kg bursztynu, czyli stosunkowo niewiele w stosunku do poprzednich lat, szczególnie przed COVID-em jeszcze, tak, gdzie ten bursztyn pojawiał się bardzo często, tak i w większych ilościach. Obecnie to są sprawy incydentalne i praktycznie rzecz biorąc można powiedzieć, że już nie istnieją w takim dużym obrocie gospodarczym.
Wynika to być może z tego, że kontrolujemy praktycznie wszystko, co wjeżdża do kraju, także tutaj ciężko też przejść tą kontrolę, tak? To już musi być naprawdę skrytka dobrze zrobiona, zamaskowana, żeby też nie było widać na prześwietleniu urządzeniem skanującym.
Bez doradztwa.
Tak.
Bez doradztwa na tych importerów prosiłbym.
No, to dobrze, dobrze.
<laughs> Tak.
<laughs> Papierosów też mamy coraz mniej. To też wynika prawdopodobnie z tego, że mamy już ścisłą kontrolę i ta kontrola selektywna jest stosowana bardzo rzadko. Większość samochodów jest kontrolowana. 200 tysięcy sztuk papierosów w ciągu roku to można powiedzieć, co byśmy chcieli zawsze, żeby taki przemyt ilościowy był, bo to jest naprawdę papierosów.
Znaczy 200 tysięcy odkrytych, tak.
Tak, tak, ale przy tym sposobie kontroli naprawdę ten poziom nie jest zbyt dużo większy od tego, co ujawniamy. Natomiast tutaj trzeba zauważyć, że największe ilości, jakie były ujawniane, to w granicach 6-8 tysięcy, tak jednorazowo. I to było 6 przypadków w ciągu roku.
A sztuk, a nie paczek.
Sztuk, sztuk.
Tak, no to
Także to były tak przysłowiowe te 40 kartoników dziesiątek albo coś takiego. Także to jest już naprawdę, jakbyśmy porównali to, co było przy tym pełnym ruchu, bo tu nie ma co ukrywać, to jest te 11-12% ruchu sprzed COVID-u, także to jest bardzo mały ruch, gdzie możemy się bardziej skoncentrować właśnie na takiej kontroli fizycznej pojazdów i też trudniej to przewieźć.
kiedyś dawno temu hitem importowym, przepraszam za cudzysłów, był alkohol, ale potem zdaje się zanikła ta sprawa w związku z wyrównywaniem się cen, tak? Czy teraz to jest?
Tak, tak. To pierwszy efekt to było właśnie wyrównanie cen, natomiast w tamtym roku było zajętych w sumie na dwóch przejściach 27 litrów alkoholu. Także to można powiedzieć niezauważalna wręcz ilość, tak? Wiąże się to też z tym, że alkohol ciężej przewieźć, tak?
No tak, bo jest po prostu większy.
To jest jednak opakowanie tak szklane, które trudniej gdzieś, za przeproszeniem, wcisnąć, tak? Paczuszkę możemy sobie porozkładać ten kartonik papierosów po różnych elementach przestrzennych pojazdu, natomiast tutaj ciężko raczej cokolwiek.
Na pewno w działaniu celników pomaga wyposażenie. Jakie? Czy wy macie takie wyposażenie, które pozwala dużo znaleźć? I jakie to jest wyposażenie?
Począwszy od dużych urządzeń, czyli skanujących, gdzie możemy sobie wstępnie określić w ogóle ryzyko potencjalne występowania nieprawidłowości, to mamy też wszelkiego rodzaju urządzenia ręczne, tak, czyli które pozwalają nam zajrzeć do przestrzeni zamkniętych pojazdu. I to jest główny element właśnie kontroli takiej fizycznej, tak, czyli żeby nie rozbierać pojazdu, możemy skorzystać właśnie z takich urządzeń, które umożliwiają zajrzenie do wnętrza. Generalnie rzecz biorąc, w dalszym ciągu opiera się to niestety na przysłowiowym wkrętaku, tak, i kluczyku. Trzeba i niestety niektóre elementy porozbierać, żeby dotrzeć do profili zamkniętych, gdzie potencjalnie może występować jakiś towar nielegalny.
No, zaawansowanym systemem kontroli jest skierowanie takiego samochodu osobowego z reguły na tak zwany kanał, czyli na takie bardziej szczegółową kontrolę.
Tak. To jest do kontroli szczegółowej, tak.
Czy tam celnicy pobierają opłatę za wjazd na kanał? Bo słyszałem, że w porcie w Trójmieście pobiera się za odrębne kontrole.
Nie. Praktycznie cały ciąg kontroli, który jest realizowany, czy to na przejściu w Bezledach, czy na przejściu w Grzechotkach, dla podróżnego jest bezpłatny. Płatny jest wtedy, kiedy ujawnimy towary, tak? To wtedy faktycznie kończymy już, tak, albo mandatem, albo skierowaniem sprawy do postępowania karnego, karno-skarbowego, tak w tym przypadku.
No to wtedy w postaci mandatów raczej. Tak.
Przy towarach sankcyjnych też trzeba pamiętać, że przy ujawnieniu towarów kierujemy taką sprawę do prokuratora, tak, czyli prokurator, to jest postępowanie karne. W przypadku, kiedy mamy nadwyżki towarów w postaci tych reglamentowanych papierosów lub też alkoholu, to my prowadzimy też sprawę karno-skarbową, łączymy to wszystko, tak? A do tego jeszcze w przypadku sankcji jest postępowanie też administracyjne, które może skończyć się nałożeniem kary pieniężnej. Tutaj mieliśmy 4 decyzje już wymiarowe. Zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy, jaka będzie reakcja po odwołaniach, tak, bo to wiadomo, że to się z reguły nie kończy na samym wydaniu decyzji w pierwszej instancji, to jeszcze musi całą ścieżkę przejść sądową, tak.
Czy pan jakiś mógłby nam przedstawić jakieś takie największe wasze sukcesy? Sukcesami jest zawsze to, co znaleźliście na granicy u podróżnych jadących w tą albo w tą. Czy jakieś takie no bardziej spektakularne znaleziska były?
Znaczy, tak jak wcześniej wspomniałem, to elementy tej właśnie amunicji, tak, to były najbardziej chyba spektakularne, natomiast w przypadku jeszcze przywóz jeszcze farmaceutyków. To może nie jest to skala bardzo duża, to jest malutka, tak, ale też bardzo wrażliwy temat, żeby uzmysłowić sobie, żeby nie przywozić po prostu lekarstw, które być może są dopuszczone na terenie Rosji, ale nie wiemy, czy one są faktycznie w obrocie legalnym, czy też nielegalnym. Także tutaj zwracamy na to największą uwagę. No i te CITESy dwa, tak, które okazy koralowca to były, można powiedzieć, największe w tamtym roku sukcesy, tak.
Pomagają wam na bieżąco w pracy czworonogi.
Tak jest.
Jaka jest rola tych piesków? Bo to są takie sympatyczne zwierzątka, które nie gryzą, ale szukają.
To jest właśnie wartość, można powiedzieć, dodana do kontroli, tak, bo to Wygląda to w ten sposób. W tej chwili mamy na stanie aktywnych, tak, 17 psów służbowych. Część już będzie, wiadomo, ze względu na wiek przechodziła na emeryturę i tu faktycznie mają zapewnioną emeryturę. Dobrze pan mówi Tak, tak, tak.
Przechodzenie na emeryturę, bo niektórzy mówią brakowane, to tak jakoś bardzo źle to brzmi.
Nie, nie. Ja to też bardzo mnie to boli, bo jak ja dostaję zestawienie na przykład efektywności użycia sprzętu służbowego i te psy też są właśnie w tej kategorii, tak? Także mnie to też boli jako właśnie, może nie psiarza, ale kociarza, tak, ale zawsze ze zwierzętami jestem na ty i cieszy mnie to, że mogą się nasze pieski wykazać na przykład i te doświadczone psy z doświadczonym przewodnikiem naprawdę to jest wartość dodana. No i nie ma co ukrywać, jest to element też prewencyjny, tak, bo sam pobyt tego pieska na przejściu powoduje, że prawdopodobnie próby przemytu w tym momencie już są.
No wiedzą, że jest coś tak jak kiedyś sygnałem dla wielu importerów w cudzysłowie było to, że na granicy są ludzie w czarnych mundurach.
Tak jest. Też tak, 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 tak.
Tak, teraz właśnie. Czy teraz ciągle działa ta mobilna grupa?
Teraz. Oczywiście cały czas działa tak, trochę w innym wymiarze, ponieważ są na drogach. Czyli tutaj jest trochę przesunięcie tego z samej granicy do wewnątrz kraju, natomiast są bardzo aktywni i oczywiście nie tylko zajmują się transportem drogowym tak szeroko rozumianym, czyli kontrolą tego naszego kontroli przemieszczania towarów, ale też właśnie kontrolą towarów celnych, tak, które też podlegają reglamentacji. Ale wracając do psów, tak, i mnie to ostatnio zauważyłem, cieszy, że mamy młodych ludzi, którzy przychodzą do służby i są zainteresowani tym, żeby zostać przewodnikiem. Wiadomo, że żeby zostać przewodnikiem, muszą najpierw przejść tą służbę przygotowawczą dwuletnią, tak, dopiero kiedy ocenimy jego zdolności, tak, do kontroli, możemy przejść do kolejnego etapu i sprawdzić, czy faktycznie ma możliwość niejako zaopiekowania się takim psem, bo to jest jednak duża odpowiedzialność, tak, czyli bo my mieszkamy z tymi psami, tak, to nie jest tak jak kiedyś jeszcze dawno, dawno temu było tak, że psy były zamykane w kojcach, tak, i przewodnik jechał do domu. To były naprawdę kiepskie czasy, tak. Teraz mamy mieszkańca, czyli bierzemy sobie członka rodziny, z którym pracujemy razem, tak, i tutaj też trzeba zauważyć, że jest grupa naprawdę duża osób, które chce kontynuować tą właśnie rolę przewodnika psa i to jest chwała im za to, a my będziemy ich wspierać, czyli zawsze będziemy nowe pieski szkolić, tym bardziej, że te psy są teraz w dwóch profilach z reguły, tak.
No właśnie o te psy dualne chciałem zapytać. Tak tajemnicza nazwa, co to znaczy pies dualny?
Dualne, tak. Tak, czyli dwa profile są teraz, tak, czyli na przykład szkolimy psa pod względem tytoniu, tak, ale też i od razu waluta.
Albo środki odurzające i do tego waluta, tak? Także takie połączenia już występują, ale z reguły to jest takie, właśnie to jest ten główny, to jest tytoń albo środki odurzające plus waluta, tak? I to
Ale jeśli środki odurzające, to znaczy, że i to czasami jest elementem przewozu przez granicę. Tak?
nasze tutaj granice raczej rzadko kiedy stwierdzały przemyt właśnie takich środków odurzających. Z tego względu być może, że strona rosyjska też trochę ma inne podejście do tego tematu i nigdy chyba nie chciała tak za bardzo wypuszczać czegoś takiego, czyli jest rygor większy po prostu pod tym względem. Natomiast papierosy, alkohol to była domena ekonomiczna i na tym się zarabiało tak po drugiej stronie. W tej chwili nie wiem, jak to wygląda. Te ilości są naprawdę niewielkie. Dużych ujawnień w dużych środkach przewozowych już dawno nie było. Ostatnio tylko jeden autobus, ale to też ilości takie, że jak w osobówce praktycznie rzecz biorąc, czyli te 6000 sztuk papierosów, czyli to
Panie naczelniku, tak już u finału, jak można zostać celnikiem? W jaki sposób? Bo wiem, że strażnicy graniczni ciągle ogłaszają, wy zdaje się takich problemów kadrowych nie macie.
bardzo proste. Mamy cały czas, mamy nabory.
W jaki sposób zostać celnikiem?
Mam tą przyjemność właśnie przewodniczyć temu zespołowi rekrutacyjnemu i teraz zakończyliśmy kolejną rekrutację. Sprawa jest prosta. Trzeba złożyć aplikację, przejść pierwszy test wiedzy, następnie drugi test to jest test sprawności fizycznej. Wszystko to jest praktycznie rzecz biorąc dla każdego do przejścia. Psycholog, czyli profil psychologiczny. Badamy każdego kandydata. Nie mamy egzaminów na tym etapie z języka, czyli to dopiero później przychodzi w służbie przygotowawczej i końcowa sprawa to jest test kompetencji, czyli jak poruszamy się w ogóle w tym świecie takim informatycznym, tak, i do tego jeszcze rozmowa, tak, rozmowa kwalifikacyjna, chyba moim zdaniem najtrudniejszy element, ponieważ siedzi 5 osób albo 6, tak, i przepytuje tego kandydata do służby i ten kandydat, pomimo że wie, o co chodzi, wie, jakie obszary są poruszane, no musi się odpowiednio sprzedać, tak, a to jest jednak stres, tak, i to jest naprawdę duża wartość, tak, jak ktoś potrafi szczerze, nie wyuczone formułki jakieś, tak, tylko normalnie artykułować to, co chce osiągnąć i gdzie się, jak chce się znaleźć w organizacji.
No właśnie, w tym momencie tak już chciałbym wiedzieć, wie pan, bo mówi pan o tym etapie kwalifikacyjnym.
Tak.
Jaki procent z tych, którzy startują, dochodzi do etatu?
Do etatu. W granicach 10%.
To bardzo mało, czyli jest bardzo duży odsiew, tak?
Tak, niestety.
I na czym z reguły ci kandydaci mają problem?
To są poszczególne, można powiedzieć, etapy takie jak test wiedzy, I psycholog. Test sprawności fizycznej. Także to po kolei na każdym etapie odchodzi nam kilka osób, kilkanaście, tak w zależności od wielkości naboru oczywiście. No bo to też trzeba zauważyć tutaj, na przejścia graniczne zgłaszają się osoby, ale nie jest ich tak dużo jak do komórek wewnętrznych. Jeśli otwieramy nabór do komórek wewnętrznych, czyli na przykład w Olsztynie, to mamy wtedy bardzo dużo kandydatów. To z reguły są specjalistyczne już komórki związane na przykład komórka dochodzeniowo-śledcza, czyli wiadomo, że tutaj preferujemy osoby, które miały wykształcenie prawnicze na przykład, lub też administracyjne, no i mają odpowiednie już tutaj predyspozycje, można powiedzieć, do prowadzenia postępowań.
Czyli można powiedzieć, że celnicy na granicy z Rosją mają dużo osiągnięć, o których tu mówiliśmy i zachęcamy wszystkich innych, żeby stanęli w szranki, zaryzykowali. Może też zostaniecie celnikami.
Tak jest, zapraszam.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.